Ja jadę standardowo na Grossgardonsie i tyle. Nic, żadnych cudów, tu nie ma nic co udziwniać. Nie wierzę w jakieś złote środki. No ale no to tak to działa, no.
I ty, Stasiu, jak dzisiaj będziesz?
No ja przygotowałem się zestaw, proszę ja Ciebie, pół litra na 6 kolegów i później w dalszej części piwko, jedno. Zanęta standardowa, Rajsko. Na pewno też nie połowię, tak jak Tomek, no bo ja tu jeszcze w życiu nie połowiłem. Zobaczymy, co los przyniesie.
A na jakie rybki się nastawiasz dzisiaj?
Tak jak Marcin Kosek, na grube ryby.
Szymon, ty dzisiaj jak?
No standardowo kilo mieszanki zanętowej, popularnej. Jakiś Timar Mix, nie wiem, kolega Paweł Jurczak mi to dał, mówi, że biorą na to ryby, ale raczej kłamie jak zwykle. 4 paczki gliny, dajemy to na początek 4 do 1 dywan, coś donęcimy z kubka. Odległościówka standardowo 25 metrów, spławik widać cały, nawet więcej niż cały, myślę. Standardowo, co, na haczyk kaster, ochotka, gruby robak, w ogóle nie używam tu pinki. No i co, 11 metrów, zobaczymy, co z tego będzie. No, dwa topy rozłożone, powiem szczerze, że nie chce mi się nawet więcej, bo nie ma to sensu i tyle, tak zawsze łapię. Jedna odległościówka, bo praktycznie zestaw jest niesplątaniowy, popularny, tak zwany olimpijski.
Na co się nastawiasz?
<laughs> Na wszystko. Tego nie, no mam nadzieję, że tam gdzieś jakiś leszczyk dziubnie tego, jakiś karaś.
Towar jak przygotowany?
Proszę?
Towar jak przygotowany?
To znaczy się Jokersa, gazetka tego z ziemią taką pomieszaną. No i 1,5 kilo zanęty Robinsona albo Marcela, <laughs> tego leszczowego z dodatkiem płoci. No i mam nadzieję, że coś się uda.
Super, powodzonka życzę.
Dzięki.
Jak dzisiaj? Na co?
To się okaże, no ale przede wszystkim wydaje mi się, że jak zresztą większość zawodników leszcze, zobaczymy jak to będzie tak naprawdę.
Odległościówka bardziej, tyczka?
Wiesz co, raczej tyczka, trzynastka, no i klasycznie leszczowo, tak? Dużo robactwa, dużo gliny ziemi, mało zanęty, a tak naprawdę czy odległościówka, czy tyczka, to się okaże.
Wyjdzie w praniu, tak?
Wyjdzie w praniu dokładnie.
Miejsce dobre chyba.
Nie wiem, to się okaże. Zależy od pory roku i szczęścia, no i oczywiście umiejętności. <laughs>
Ekstra. Super. Damian, jak dzisiaj nastawienie?
Bardzo dobre. Pogoda dobra, wszystko dobre.
Ziemia dobra.
Zawodnicy dobrzy. Także wszystko na plus.
Na co dzisiaj się nastawiasz? Standardowo? Leszczyki czy karpie, karasie?
Karpie, karasie. <laughs> Będę inny niż wszyscy.
Leszcze cię nie interesują, mam rozumieć, tak?
To będzie przyłów.
Aha, bonusy, leszcze.
Dokładnie.
Oj, to dobra strategia. Doskoczył.
Jak dzisiaj będziesz łowił?
No dzisiaj odległościówka, tak przewiduję. W większości, chyba że pod tyczką coś wejdzie, ale myślę, że tu jest takie miejsce pod odległościówkę. Ustawiłem się nie za daleko, żeby nie zwijać, nie męczyć ręki. Myślę, że rybka będzie, bo spokój jest, to ryba chodzi dołem. Także
Na którym metrze? Tak pi razy oko.
tak, 25, 30 metr góra, tam jest taki wałek, na tym wałku żem znalazł miejsce i tam będę próbował zlokalizować jakieś tam rybki. No jest jeszcze jeden wałek troszkę dalej, ale to już daleko jest, trzeba tam, prawda, sięgać wędką daleko, dużo zwijać, czasu zajmuje, a precyzji tam za bardzo też nie będzie. Myślę, że tutaj lepiej bliżej będzie łowić. Na tyczka zobaczymy, ponęcimy tyczką, jakby było coś pod tyczką, to będzie fajnie. Mam nadzieję, że rybka będzie. Pogoda jest kapitalna, koledzy jeszcze lepsi, także tylko wędkować.
No i jak dzisiaj, Ewelinko?
Zobaczymy, ponęcimy i będziemy czekać na ryby.
Te odległościówka czy tyczka? Na co się nastawiasz?
I mam odległościówkę i tyczkę, zobaczymy. Jak nie będzie pod tyczką, to trzeba szukać na odległościówkę.
Na odległościówkę.
No. Mocna konkurencja jest dookoła, więc każdy chce wygrać. Będziemy się starać, a wyjdzie? Zobaczymy.
Dokładnie. Tak. Leszcze cię nie interesują.
Leszcze podobno na tarle nie chcą brać. Ale leszczami nie pogardzę, bo mam specjalne dodatki na leszcza, także jak będzie leszcz w okolicy, to na pewno przyjdzie do mnie.
Do nikogo innego, tylko do ciebie.
No, pani Ewelince coś tam jeszcze przepuszczę, bo z nią ostatnio rywalizuję.
Aha.
No, na Rajsku ja byłem pierwszy, Ewelinka była druga.
O, no to brawo. No to dzisiaj musicie
No, także konkurenta mam
wybornego.
wybornego, tak. Nie chciałem powiedzieć na Z, ale...
Dobrze, mamy z nami mistrza dzisiejszego zawodów, Michała Czuprynę. Michał, zdradź nam pokrótce, jaki był sekret do tego pierwszego miejsca.
O, tutaj podpowiadałem, że nie wolno. I wtedy wszyscy będą tak łowić, to zupełnie tak, nie ten. Szczegółów się nie zdradza.
Ale coś innego niż normalnie dzisiaj użyłeś?
Nie, normalnie z pół litra zanęty, z 8 litrów gliny, wszystko na start, pół kilo jokersa, w zasadzie garstka kasterów i tyle. Po prostu miejsce i tak myślę.
Świetnie. Ekstra. Gratulacje jeszcze raz i zapraszamy na kolejne zawody. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, jest z nami teraz druga jedynka sektorowa, Bogusław Lech. Panie Bogusiu, co to dzisiaj u Pana się sprawdziło takiego?
Powiem szczerze, że sprawdzić to tu się za bardzo nic nie umiało sprawdzić. Troszeczkę ryb złowiłem z odległościówki, na którą byłem więcej przygotowany, że tam coś się pojawi. Natomiast 3 leszcze dostałem z odległościówki, resztę leszczyków styczki. Ta ryba dzisiaj była chimeryczna, po prostu w tym rejonie, gdzie łowiliśmy, w tym sektorze, ona chodziła, ona tylko tak, prawda, z niechcenia coś tam komuś wzięła. Trudne łowienie. No wszyscy połowili po jakimś leszczyku, coś tam pospinali, ale efekt taki, jaki został, no 6 kilo to na tą wodę jest trochę cienki wynik.
Super, dziękuję ślicznie i zapraszamy kolejny raz. Jest z nami trzecia jedynka sektorowa, Marek Stępnowski. Marku, gratulacje pierwszego miejsca w sektorze.
Dziękuję.
Co tobie się sprawdziło dzisiaj na tym brzegu zachodnim?
Na tym brzegu, co mi się sprawdziło? Konsekwencja w łowieniu odległościówką. Tylko to, te ryby gdzieś tam się pojawiały na chwilkę w polu nęcenia, trzeba było po prostu mieć tam zestaw, wyczekać branie, no i bardzo mały haczyk. Niestety te brania były tak anemiczne, że wszystkie te rybki trzeba było bardzo delikatnie podać. Na samą ochotkę łowiłem, ewentualnie jednego kasterka jeszcze trzeba było dołożyć, ale no nic grubiej, żadnych robaków, żadnych czerwonych robaków. Ubogie nęcenie, najpierw się zanęciłem troszkę dalej zanętą, później się przenęcałem samą gliną z jokersem i myślę, że to zadziałało.
Ekstra. I to wszystko odległościówka, tak?
Odległościówka, tak, styczki były tylko małe jazgarze.
Ekstra. Super, to dziękuję bardzo i gratuluję jeszcze raz. Trzymaj się, hej.